Siemanko, z tej strony Bartek. W ostatnich miesiącach, a nawet latach można już usłyszeć o takim terminie jak lifelogging oraz o gadżetach noszonych. I jednym z przykładów takich urządzeń jest niedawno zaprezentowana opaska SmartBand dla urządzeń Sony oraz innych urządzeń z systemem Android powyżej wersji 4.4 KitKat. I tak, ogólnie opaska, jak dobrze wiecie, służy do takiego po prostu monitorowania różnych poziomów naszego życia. I na początku tej recenzji przyjrzymy się bliżej jej wykonaniu. Czyli ogólnie sama opaska jest tak jakby pokrowcem na sam moduł, który jest naprawdę bardzo małych rozmiarów. Ma na górze tutaj złącze micro USB do ładowania, które swoją drogą uważam, że powinno być czymś jeszcze zabezpieczone, ponieważ opaska jest teoretycznie wodoodporna, ale szczerze powiedziawszy bałbym się ją w jakiejś głębszej wodzie po prostu zamoczyć. A sama opaska jest wykonana z dość elastycznej gumy, która niestety bardzo łatwo zbiera tutaj w te kanaliki jakby wyżłobienia, które ma. Bardzo łatwo zbiera różne drobiny kurzu i generalnie po paru dniach opaska z czarnej robi się biała. Oczywiście można się tego pozbyć w bardzo prosty sposób, po prostu umyć pod bieżącą wodą, ale ogólnie sam fakt tego, że po prostu to wszystko się tak łatwo brudzi, no muszę powiedzieć, że trochę mnie irytował. I tak, sam moduł wkładamy po prostu do opaski w ten sposób. Musimy sobie dopasować jakby klawisz power do tego wyżłobienia w opasce. I musimy pamiętać zawsze, że prawidłowo umieszczona opaska powinna mieć tutaj na dole jakby logo Sony umieszczone. Oczywiście tak, u góry mamy czytnik NFC, dzięki któremu możemy sparować opaskę z naszym smartfonem poprzez proste przyłożenie po prostu do góry. Tak więc tak to wygląda. W zestawie z opaską dostajemy także w zasadzie dwa rozmiary mamy tych opasek. I w zestawie mamy właśnie rozmiar S, który no nie wiem na jaką rękę będzie, ale jest on na przykład dla mnie za mały. I rozmiar L, który jest już taki optymalny, można powiedzieć, i na większość nadgarstków powinien bez problemu pasować. W zestawie mamy także, dostajemy śmiesznej długości klawisz micro USB. Ja wiem, że w zamyśle opaska ma być ładowana przez złącze USB w naszym laptopie bądź komputerze, ale ja na przykład należę do osób, które wolą naładować sobie po prostu to urządzenie przez zwykłe gniazdko i jak dla mnie ten kabel jest po prostu za krótki. Tak więc musicie mieć to na uwadze, żeby jakieś przedłużenie sobie dorobić czy coś takiego lub po prostu dłuższy kabel sobie załatwić.
Tak więc tak się prezentuje wykonanie tego urządzenia. I przejdźmy do funkcjonalności. Omawiałem Wam niedawno aplikację LifeLog, która jest dedykowana przede wszystkim właśnie dla tej opaski SmartBand. A dzisiaj przyjrzymy się właśnie samym funkcjonalnościom, jakie posiada opaska w swoim jakby dedykowanym menadżerze. I przechodząc właśnie do menadżera, mamy tutaj, no naprawdę jest kilka opcji, jak automatyczny tryb nocny i to Wam już opowiadałem chyba w pierwszych wrażeniach, więc myślę, że nie będę jakoś dużo czasu na to poświęcał. Automatyczny tryb nocny, czyli wchodzi po prostu w taki tryb, że monitoruje nam nasz sen, powiadomienia, opaska sobie wibruje, kiedy przychodzi do nas jakieś powiadomienie, możemy wybrać, dla jakich aplikacji ma to się dziać. Mamy inteligentne budzenie, które muszę powiedzieć, że całkiem fajnie działa i tutaj się nie ma do czego przyczepić. Mamy alarm, czyli kiedy na telefonie włączy nam się alarm, również opaska nam wibruje na nadgarstku, co powinno nam poprawić jakby szybkość naszego obudzenia się. Alert braku zasięgu, czyli opaska wibruje 3 razy, kiedy rozłączy się, rozparuje z naszym telefonem i muszę powiedzieć, że zdarzało się to bardzo często i nawet wtedy, kiedy opaska była bardzo blisko smartfona, więc tu niestety zbiera za to minus, trzeba powiedzieć. Połączenie przychodzące standardowo wibruje po prostu, kiedy przychodzi do nas jakieś połączenie. Aplikacje mamy możliwość pobrania, rozszerzeń dla naszej opaski. Niestety jest ich bardzo śmieszna ilość i naprawdę jest ich bardzo mało. Czyli w porównaniu do smartwatcha właśnie 2, na którego jest naprawdę bardzo dużo tych rozszerzeń, tutaj jest ich po prostu za mało. W praktycznych wskazówkach mamy taką opcję, którą również już Wam omawiałem, czyli możliwość sterowania właśnie muzyką. I tak, jedno tapnięcie na górę opaski pauzuje nam utwór, dwa tapnięcia przewijają następny, a trzy tapnięcia cofają utwór do początku lub do poprzedniego utworu. I niestety też sprawdzałem to podczas takich aktywności fizycznych, ponieważ myślę, że głównie do tego opaska się przydaje. Na przykład na rowerze bardzo często, bardzo ciężko było sterować właśnie za pomocą tych gestów muzyką i nie zawsze to po prostu działało. Tak więc tak to oczywiście wygląda. Generalnie same pomiary, jakie opaska wykonuje, no muszę powiedzieć, że co do ich pewności średnio mi się wydaje, że są one pewne, ponieważ no, co do niektórych wyników po prostu bardzo wątpiłem, że takie wyniki udało mi się osiągnąć.
I jedynym pewnym wynikiem, jaki opaska mi wskazywała w aplikacji LifeLog, uważam, że był pomiar snu. Niestety co do przechodzonych kroków lub spalonych kalorii, to już w szczególności co do spalonych kalorii, naprawdę tych wyników nie byłem pewien. Dobra, tak więc podsumowując całe testowanie opaski SmartBand, myślę, że mimo wszystko nie warto wydawać tych no, prawie 300 zł na tą opaskę. Lepiej poczekać na jakieś kolejne gadżety w stylu tych właśnie gadżetów noszonych, które będą jakieś wzbogacone, jakieś fajniejsze funkcje, ponieważ no, uważam, że za takie pieniądze nie dostajemy adekwatnego produktu. Co Wy sądzicie o opasce SmartBand? Dajcie znać oczywiście w komentarzach. Ja się tymczasem z Wami żegnam. Pozdrawiam Was, cześć!